Witajcie kochane. Y, Dzisiaj jesteśmy na spotkaniu w pięknym miejscu z ambitną marką. Mamy tu między nami ambitną markę i nie wypuścimy z rąk. Tak ją żeśmy tutaj obsiadły.
Właśnie między nami kobietami.
Tak, między nami kobietami ambitna y, marka, nasza y, Patrycja. I co powiemy o Patrycji, Kasiu?
Patrycja to zarąbista dziewczyna, która tak jak my widzi biznes troszeczkę inaczej. Budowany na relacjach, na wspólnej współpracy, na takich wartościach, których nam teraz bardzo, bardzo brakuje. I dlatego postanowiłyśmy zaprosić Patrycję i ambitną markę właśnie do Wyszkowa, żebyśmy się spotkali. I nie tylko my, kobiety, ale i mężczyźni, ci, którzy poszukują innego sposobu na to, aby się reklamować albo, albo razem współpracować. My w fundacji widzimy, jak ważne jest to, żeby po prostu mieć fajnych ludzi wokół, bo można z nimi robić mega rzeczy. Więc Patrycja, co nam zaproponujesz? Bo ty jeszcze zajmujesz się szkoleniem takich przedsiębiorców.
Tak, postanowiłyśmy tutaj wspólnie z dziewczynami e, zrobić taki ambitny networking. My robimy je już od bardzo, bardzo dawna. E, To jest takie śniadanie dla przedsiębiorców, gdzie przy jednym stole rozmawiamy o biznesie, o tych bolączkach i problemach, wyzwaniach, ale też dzielimy się pozytywnymi rzeczami, wiedzą, więc połączyłyśmy e, taki networking z takim krótkim szkoleniem, więc serdecznie Was zapraszamy, tym bardziej, że to będzie w bardzo pięknym miejscu w Wyszkowie. E, Dziewczyny w ogóle robiły piękne eventy w pięknych miejscach, więc e, no, zapraszamy Was serdecznie do rezerwacji e, i mam nadzieję, że do zobaczenia.